Drodzy Państwo, ja się nazywam Maciej Antosiuk, e, jestem z firmy E Y. E, Mimo iż jestem z firmy konsultingowej, to dzisiaj nie będziemy mówić o tym, że należy zwiększyć przychody i obniżyć koszty. Myślę, że będzie trochę bardziej mięsnie, konkretnie, dlatego że ja osobiście jestem e, inżynierem z ponad dziesięcioletnim doświadczeniem w branży automatyki, w branży też cyberbezpieczeństwa. E, I my jako E Y mamy w, również w swoich zasobach taki bardzo fajny zespół O T I O T Cybersecurity. Zespół, który to posiada swoje laboratorium w Warszawie, który ma kilkudziesięciu naprawdę świetnych ekspertów i fajne doświadczenie projektowe. I z tej perspektywy chciałbym się podzielić pewnymi przemyśleniami. Dlaczego większość firm ma źle zbudowane O T Asset Inventory? Zanim zaczniemy od tego, dlaczego tak jest, musimy zadać sobie pytanie, dlaczego O T Asset Inventory jest tak ważne? Co w tym O T Asset Inventory jest tak istotnego? Po co my to właściwie robimy? Ano, tak się składa, że nie możemy czegoś zabezpieczyć, jeżeli nie wiemy, co to jest. Tak samo jest na przykład w wojskowości. Jeżeli nie rozumiemy, jakiego terytorium bronimy, to nie jesteśmy w stanie go obronić. I dokładnie z tego powodu na tym O T Asset Inventory warto jest skupić swoją uwagę. Ja gdy przygo-, przygotowywałem się do tego wykładu, to oczywiście w ręce wpadł mi bardzo popularny framework, framework NISTA, w tym rozszerzonym podejściu, gdzie mamy takie sześć obszarów, które powinniśmy robić w ramach cyberbezpieczeństwa, w ramach tego ciągłego procesu dbania o cyberbezpieczeństwo. I gdy przyjrzymy się temu frameworkowi, to jeden z tych ważniejszych obszarów, jako można powiedzieć jako pierwszy, to jest ten obszar identyfikacji. I dokładnie w tym miejscu znajduje się zarządzanie naszymi urządzeniami, zna-, zarządzanie naszymi asetami w organizacji. Także to jest pierwszy taki bardzo ważny punkt tego frameworku i właśnie z tego powodu, że ten asset management jest takim fundamentem naszej organizacji, mając tę perspektywę, powinniśmy dopiero wychodzić do wszystkich dalszych usług związanych z cyberbezpieczeństwem. Parę słów o tym, czym różnią się asety I T oraz O T. Myślę, że wszyscy jakoś podskórnie to rozumiemy, dlatego że no doskonale rozumiemy, czym różni się laptop od sterownika P L C. Natomiast ja pozwoliłem sobie to poszeregować na takie cztery główne kategorie. Po pierwsze, zwróćcie Państwo uwagę, że jeżeli chodzi o urządzenia I T, e, takie jak, nie wiem, laptopy, telefony, drukarki, serwery, to to są najczęściej urządzenia dostawców, y, dość znanych, światowych, można powiedzieć, światowych marek. Bardzo często, jeżeli firma decyduje się na przykład na leasing jakichś komputerów, to zamawia je po prostu w tysiącach na jakimś kontrakt-, kontrakcie trzyletnim, później je wymienia i tak dalej.
Jeżeli chodzi o urządzenia O T, to tutaj sytuacja jest zgoła inna. Dlatego, że każdy z Państwa, kto, a myślę, że mamy tutaj też wielu praktyków na sali, kto był w zakładzie produkcyjnym, doskonale rozumie to, że mamy tam naprawdę prawdziwą historyczną wystawę. Mamy od sterowników Siemensa, poprzez sterowniki Omrona, Mitsubishi, Rockwell Automation, Unitronicsa, mnóstwo, mnóstwo innych. Bardzo często te urządzenia są dużo bardziej wiekowe. I to jest kolejna różnica pomiędzy urządzeniami I T oraz O T, dlatego że w przypadku urządzeń I T te cykle życia są zwykle kilkuletnie. Coś, co tutaj padło na sali już kilkukrotnie, w przypadku urządzeń O T ten cykl życia jest znacznie dłuższy. Jeżeli pojedziecie Państwo do, e, któregoś z zakładów produkcyjnych, który ma kilkadziesiąt lat lub więcej, to spotkacie z pewnością sterowniki, które funkcjonują tam od dwudziestu lat lub dłużej i działają tak długo, dopóki po prostu nie padną, dlatego że nie opłaca się wymieniać linii produkcyjnej, nie opłaca się przerywać tego procesu. Kolejna różnica między I T i O T, jeżeli chodzi o asety, to jest możliwość implementacji różnego rodzaju zmian. Jeżeli chcemy patchować na przykład system operacyjny Windowsa, to, e, to jest bardzo proste. To się w tej chwili dzieje praktycznie bez naszej wiedzy. W przypadku wprowadzania jakiejś aktualizacji w firmware'ze sterownika, e, P L C musimy go po prostu zatrzymać. A co za tym idzie, będziemy wymagali na przykład okien serwisowych. No i ostatnia zasadnicza różnica to podejście do budowania asset inventory. W przypadku I T mamy bardzo łatwe możliwości, bardzo dobre narzędzia do robienia tego w sposób zautomatyzowany. W przypadku O T jest to znacznie trudniejsze. Głównie musimy robić to manualnie, ale oczywiście istnieją pewne sposoby, gdzie możemy przyspieszyć i znacznie efektywniej budować to inventory, o czym powiem za chwilę. To, co Państwo widzicie tutaj za moimi plecami, to jest, e, takie typowe asset inventory. Ono jest oczywiście przykładowe, jest przerobione, pochodzi, e, jako inspiracja od jednego z naszych klientów. E, te dane nie są prawdziwe, natomiast to, co widzimy, to no, szereg parametrów rozpisanych w Excelu. Czy zastanawialiście się kiedyś Państwo nad tym, jakie właściwie parametry powinny się tam znaleźć? Czy powinien się znaleźć adres I P? Czy powinna się znaleźć informacja o tym, w jakim V LANie jest dane urządzenie? I tak dalej, i tak dalej. Wreszcie bardzo często mamy w takim asset inventory rozpisane na przykład modele tych urządzeń. Kłopot w tym, że najczęściej, kiedy my się spotykamy z tym asset inventory, który otrzymujemy od klientów, to te modele są rozpisane bardzo lakonicznie, na przykład Siemens S siedem tysiąc dwieście. A to nie jest pełna nazwa modelu, dlatego że mamy bardzo różne wersje rozróżniające poszczególne procesory w tych sterownikach i poszczególny firmware. I pomiędzy danymi wersjami może być na przykład dwadzieścia lat różnicy. Dobrze wiemy, że dwadzieścia lat to jest epoka w cyberbezpieczeństwie, więc bardzo ważne, żeby przyjrzeć się takim szczegółom. No dobrze, skoro mamy teraz taki punkt widzenia, to jak podchodzić do prawidłowego zbudowania O T Asset Inventory? Po co jest nam to O T Asset Inventory?
Ja, zastanawiając się nad tym, podszedłem do tego w następujący sposób. Mm, Bardzo często obserwujemy u naszych klientów, że właśnie to źle zbudowane O T Asset Inventory z niepełnymi informacjami, z pomieszanymi informacjami y, znacznie opóźnia realizację projektów y, w ramach cyberbezpieczeństwa, które realizujemy u tych klientów. I wśród tych y, kluczowych projektów, które tutaj wyróżniłem, mamy takie jak właśnie segmentację sieci, bo robiąc tą segmentację sieci, będziemy na przykład musieli wiedzieć, jakie mamy adresy I P poszczególnych urządzeń, w jakim znajdują się one V LANie. Jeżeli robimy na przykład O T Security Monitoring, to jedną z rzeczy, którą chcielibyśmy koniecznie zrobić, to jest zweryfikowanie wyniku tego O T Security Monitoringu, tego, jakie asety widzimy w naszym rozwiązaniu I D S, z rzeczywistością. Żeby to zrobić, to również potrzebujemy jakościowego asset inventory. Wreszcie rzecz bardzo ważna, zarządzanie podatnościami i aktualizacjami. Jeżeli jakieś urządzenie jest podatne w naszej sieci, to my musimy dość szybko najczęściej zareagować, zwłaszcza kiedy ta podatność jest y, krytyczna i wymaga pilnej zmiany. Jak mamy to zrobić, jeżeli dysponujemy plikami Excel, które są niekompletne, które są gdzieś rozsiane na dysku, nie, wie, nie wiedząc do końca, gdzie istnieją? Wreszcie czwarta i piąta rzecz to jest zarządzanie projektami. Jakakolwiek zmiana, jakakolwiek rzecz, którą chcemy wprowadzić, wymaga pełnej wiedzy o tym, co mamy w naszym systemie. Jeżeli mówimy o zarządzaniu cyklem życia, no to chcemy na przykład wiedzieć, czy dany sterownik jest w wersji firmware'u czwartej, czy piątej, czy jeszcze jakiejś innej, po to, żeby podejmować odpowiednie decyzje. Przejdźmy sobie przez to pokrótce. Segmentacja sieci. Jeżeli myślimy o tym z tej perspektywy, że O T Asset Inventory nie służy tylko odbębnieniu jakiegoś wymogu, który kazał nam zrobić szef, tylko przygotowaniu się pod jakiś konkretny projekt, pod projekt segmentacji, pod projekt tego, żeby wdrożyć jakieś rozwiązanie cybersecurity, to w tym konkretnym przypadku to, na co na pewno musimy zwrócić uwagę i wziąć do naszego O T Asset Inventory, to będą te trzy dane, czyli adres I P, maska oraz numer sieci V LAN. Dodatkowo dobrze by było mieć jeszcze informacje o lokalizacji, o, o lokalizacji oraz o tym, z jakich usług dodatkowo to y, ten, ten asset, to urządzenie korzysta, po to, żeby na przykład wiedzieć, czy korzysta z I T Active Directory, a co za tym idzie, znajdując się w sieci O T, ma pewne połączenie z I T, czy też korzysta z y, Active Directory w części O T. Jeżeli chodzi o O T Security Monitoring, myślę, rzecz bardzo ważna. Nie wiem, na pewno Państwo słyszeliście o ataku w dwa tysiące piętnastym roku na ukraińską sieć energetyczną, w skutku którego Blisko dwieście trzydzieści tysięcy odbiorców zostało pozbawionych na sześć godzin prądu w dwóch obwodach na terenie Ukrainy. Atak był wymierzony w ten sposób, był zrealizowany w ten sposób, że najpierw był dedykowany phishing, który poszedł do pewnych pracowników z części, z poziomu, nazwijmy to, biurowego. Następnie oni, pobierając załączniki, doprowadzili do zainstalowania oprogramowania, które ściągnęło kolejne oprogramowanie i to oprogramowanie przeniosło się i zaatakowało systemy SCADA, robiąc tam bardzo duży bałagan, niszcząc niektóre pliki, zmieniając firmware poszczególnych urządzeń, no wywołało dość spore zamieszanie. To było w roku dwa tysiące piętnastym. Gdyby wówczas w tamtej sieci były urządzenia do O T Security Monitoringu, to jestem pewien, że tego ataku dałoby się uniknąć, dlatego że jeżeli wszystko byłoby tylko poprawnie zarządzane, to takie ruchy zostałyby od razu wykryte. Dlatego jest to tak ważne narzędzie. Teraz, przygotowując na przykład się do tego O T Security, Security Monitoringu, będziemy znowu chcieli wiedzieć, co my tak naprawdę mamy w chwili obecnej w sieci, po to, żeby porównać rezultat wdrożenia tego I D S-a z rzeczywistością. No bo co z tego, że na raporcie, który dostaniemy od firmy konsultingowej, zobaczymy, że wszędzie jest na przykład widoczność urządzeń sto procent, jeżeli my nie mamy porównania do tego, ile tych urządzeń jest w rzeczywistości. Stąd tak ważna jest dbałość właśnie o te szczegóły, o podanie tego modelu, o podanie szczegółów, e, takich jak adres sieciowy tego urządzenia i szeregu innych parametrów, które chcemy widzieć w, e, naszym inventory. Kolejny przykład to jest właśnie to zarządzanie podatnościami i aktualizacjami. E, Mam takie pytanie, kto z Państwa kojarzy rozwiązania Phoenix Contact o nazwie M-Guard? Ręka w górę. Zobaczyłem trzy ręce, cztery podniesione na sali. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym we wrześniu te dość popularne routery okazało się, że mają bardzo złożoną i krytyczną podatność, wielo, wieloelementową podatność, która to podatność w zasadzie czyni je gotowymi na natychmiastowy atak. Wielu naszych klientów wówczas bardzo szybko wzięło się za naprawę tych podatności. Producent określił, że można to zrobić poprzez podniesienie firmware'u z wars-, z wersji ósmej do wersji dziesiątej. No ale też niektórzy podeszli do tego w ten sposób, że natychmiast odłączamy to od naszej sieci, likwidujemy to z naszej sieci i szybko dajcie mi listę tych urządzeń. I teraz w tych firmach powstały zespoły kryzysowe, które miały na celu właśnie usunięcie w jak, jak najszybszy sposób tych urządzeń. Ale jak te zespoły miały to zrobić, jeżeli nie było danych o tym, gdzie te urządzenia się właściwie znajdują?
Kto jest ich właścicielem, kto za nie odpowiada, gdzie możemy, na której linii produkcyjnej je znaleźć. Stąd tak istotne jest, żeby w takim asset inventory znalazły się na przykład takie parametry jak właśnie krytyczność systemu, bo co z tego, że dane urządzenie jest podłączone do jakiegoś systemu, który praktycznie nie ma żadnego wpływu na nasz proces produkcyjny i jest totalnie odseparowany od reszty sieci. Bardzo ważne, żeby w takim inventory znalazły się takie informacje jak właśnie dokładna wersja firmware'u, ponieważ jeżeli podatność jest odkryta dla jakiegoś rozwią-, dla jakiegoś urządzenia, no to najczęściej od razu mamy informację, którego, której wersji firmware'u to dotyczy, więc te wszystkie dane po prostu musimy zbierać bardzo sumiennie. Kolejne dwa obszary, to już o tym wspominałem, to jest właśnie zarządzanie projektami. Tutaj będziemy chcieli po pierwsze mieć jasne, jasno wskazanego właściciela, który odpowiada za dane urządzenie po to, żeby szybko i sprawnie być w stanie wydobyć jakieś dodatkowe informacje o danym urządzeniu czy o danym systemie. Chcemy też wiedzieć dokładne wersje tego urządzenia i na przykład jeżeli jest to urządzenie skomputeryzowane, to chcemy wiedzieć, w jakiej wersji systemu operacyjnego jest to urządzenie. Dlatego, że jeżeli na przykład wdrażamy projekt związany z instalacją agentów Endpoint Protection, no to nie każda wersja systemu operacyjnego będzie kompatybilna, nie mówiąc już o tym, że te wersje przestarzałe po prostu trzeba jak najszybciej zaktualizować. Jeżeli mówimy o zarządzaniu cyklem życia, tutaj tak naprawdę coś, co już się trochę powtarza, czyli po to, żeby dobrze wykonać ten proces, budując to asset inventory, musimy podać dokładny model z dokładnym firmware'em, bo jest potężna różnica pomiędzy, tak jak powiedziałem, sterownikiem Siemensa sprzed dwudziestu lat, a sterownikiem Siemensa wyprodukowanym kilka lat temu. No dobrze, tak mniej więcej wygląda zbiór najważniejszych parametrów, które ja tutaj sobie zebrałem na tym slajdzie, do właśnie takiego bardzo dobrze zrobionego asset inventory. Oczywiście tych parametrów często u naszych klientów jest więcej, dlatego że branża farma będzie miała swoje regulacje, na przykład chcemy wiedzieć, czy coś jest, podchodzi pod G X P, czy też nie. Będziemy mieli też szereg innych szczegółowych parametrów, ale te, które tutaj wyróżniłem, to są takie najważniejsze, esencjonalne, po to, żeby w każdym, które w mojej ocenie w każdym asset inventory powinny się znaleźć. Mamy po pierwsze dokładny model urządzenia z pełną nazwą. To jest coś, na co gorąco jakby naprawdę uczulam, bo inaczej obserwujemy na naszych projektach, że musimy po dziesięć razy wracać do klienta i dopytywać o szczegóły. Mamy typ urządzenia, który mm, to w zasadzie moglibyśmy pominąć, gdyby nie fakt, że to po prostu znacznie przyspiesza filtrowanie po rodzajach urządzeń, czy to sterownikach P L C, panelach H M I, jakichś routerach, innych, innych urządzeniach. Mamy dokładną lokalizację, to znaczy my chcemy często wiedzieć, w jakim budynku znajduje się to urządzenie, bo jak mamy zbudować dobrą segmentację, jeżeli my nie wiemy, czy mówimy o urządzeniu, które znajduje się w budynku, e, powiedzmy numer dwa, czy w budynku numer dziesięć.
Od razu też za tym idzie linia produkcyjna. Krytyczność systemu, bo jeżeli chcemy podejmować decyzje, to w pierwszej kolejności zawsze będziemy koncentrowali się na tych systemach, które są najbardziej krytyczne, a dopiero w dalszej kolejności rzucimy nasze siły w przypadku incydentu na inne urządzenia. Wszelkie parametry sieciowe, takie jak adres I P, podsieć, adres M A C, też może być przydatny, chociaż nie jest tak krytyczny jak, jak adres I P. Informacje o V LANie, ewentualnie system operacyjny. Akurat tutaj mamy przykład sterownika P L C, więc ciężko było ten system operacyjny tu wpisać. Firmware i ewentualnie usługi, z jakich to urządzenie korzysta. Te usługi o tyle są istotne, to jest coś, co bardzo rzadko jest robione, a moim zdaniem jest bardzo wartościowe, dlatego że dzięki temu możemy sobie od razu odfiltrować, które na przykład z tych urządzeń korzystają, są podłączone pod Active Directory, a które, do których logujemy się w sposób lokalny. No dobra, to jest pierwsza rzecz, tak? To jest podejście takie typowe, jeżeli chodzi o nasze asety. Natomiast jak często aktualizujemy to O T Asset Inventory? Nie wiem, czy Państwo poznajecie to, co jest tutaj za moimi plecami. To jest sterownik P L C pięć Rockwell Automation z jakichś wczesnych lat dziewięćdziesiątych. No to dobrze obrazuje, jak wiekowe może być to nasze asset inventory, jak wiekowe mogą być to nasze urządzenia, często nawet trzydziestoletnie. I teraz ja pozwoliłem sobie wyróżnić tutaj trzy podejścia do tego, jak często te dane, które mamy w naszych, naszych zasobach, powinny być aktualizowane. Podejście takie absolutnie najczęstsze to jest takie podejście ad hoc, to znaczy ktoś wpisuje te dane do asset inventory w wolnym czasie. To jest coś, co jest zmorą, bo tak naprawdę co z tego, że zbieramy te informacje, jeżeli okazuje się, że połowa naszej tabeli w Excelu jest zaktualizowana trzy lata temu, a inna połowa dziesięć lat temu. To tak naprawdę nie wiemy, co mamy na pokładzie. To jest podejście zdecydowanie najgorsze. Drugim takim podejściem, trochę lepszym, to jest podejście, w którym aktualizujemy coś regularnie, na przykład w rocznych odstępach czasu, półrocznych odstępach czasu. W takiej sytuacji mamy przynajmniej gwarancję, że mamy jakiś termin ważności tego asset inventory, na podstawie którego możemy się opierać, który możemy się opierać, pod warunkiem, że rzeczywiście zostało ono wypełnione w sposób rzetelny. No i taki wariant najlepszy, który powinien być realizowany i rzadko kiedy, jak na przykład robimy assessmenty u naszych klientów, to obserwujemy, to jest wariant, kiedy aktualizacja następuje od razu w momencie zmiany. I to jest wariant zdecydowanie rekomendowany, najlepszy, zgodny z wszelkimi standardami, kiedy jak zainstalujemy jakikolwiek nowy system na naszej linii produkcyjnej, od razu powinien znaleźć on odzwierciedlenie, odzwierciedlenie w naszym asset inventory. Dobra, skoro wiemy już dwie rzeczy, czyli jakie parametry zbierać i jak często aktualizować te dane, no to ktoś mógłby powiedzieć, że to wszystko bardzo fajnie brzmi, ale zbudowanie takiego O T Asset Inventory zabiera mnóstwo czasu. No i czy to prawda?
W dużym stopniu niestety tak. W dużym stopniu niestety tak, ale w sytuacji, w której mamy manualne podejście do zbierania danych o tych asetach, to znaczy kiedy każemy naszym pracownikom utrzymania ruchu, przeglądać krok po kroku te urządzenia, weryfikować firmware, jaki jest tam zainstalowany, weryfikować różne dane, wpisywać, kto jest właścicielem systemu, gdzie one są dokładnie zlokalizowane. To jest takie typowe podejście, które jest skuteczne, ale ma tę wadę, że jest po prostu obarczone bardzo dużym ryzykiem ludzkiego błędu i bardzo mocno opiera się na po prostu rzetelności pracownika. Możemy coś z tym jednak zrobić, dlatego że tutaj z pomocą przychodzi nam po prostu podejście automatyczne, takie jak wykorzystanie urządzeń takich jak I D S, które są podłączone do naszej sieci O T, takie rozwiązania firm takich jak chociażby właśnie Nozomi, Claroty, Microsoft, tak, Defender for I O T, które podłączone do poszczególnych switchów, te, te sensory podłączone do poszczególnych switchów, są podłączone do span portów na tych switchach i są w stanie w sposób czy to pasywny, czy czasem aktywny, uzyskać informację o tym, jaki ruch przepływa przed, przez te switche, a co za tym idzie, zebrać dużo wartościowych dla nas informacji o urządzeniach podłączonych do tej sieci. Ten automatyczny sposób on nie będzie idealny, to znaczy to nigdy nie będzie sto procent poprawnej widoczności, tam będą pewne braki, na przykład jeżeli chodzi o firmware. Zwykle według naszych informacji wychodzi, że to tak mniej więcej osiemdziesiąt pięć procent firmware'u jesteśmy w stanie poprawnie określić, ale to jest bardzo dobry punkt startowy do tego, żeby to asset inventory zbudować. I teraz tutaj wyróżniamy przynajmniej trzy takie podejścia do, do, do stosowania tego automatycznego skanowania za pomocą I D S-a. On oczywiście służy do wielu innych rzeczy, tak? Do, do analizowania podatności, do analizowania ruchu w sieci. Możemy go podłączyć do S I E M-a po to, żeby wysyłać informacje do zespołu, który jest odpowiedzialny za reagowanie na incydenty. Natomiast możemy też w oparciu o niego zebrać naprawdę sporo ciekawych informacji o tym, jakie mamy urządzenia w naszej sieci za pomocą właśnie tych trzech podejść. To znaczy za pomocą pasywnego skanowania, które nie ingeruje w żaden sposób w proces produkcyjny i nie ryzykujemy tym samym zatrzymania naszej linii produkcyjnej. To jest metoda, która będzie najmniej dokładna, ale jednocześnie w pewien sposób najprostsza, najbezpieczniejsza. Mamy do czynienia z selektywnym skanowaniem. To jest takie skanowanie, w którym część asetów, zwłaszcza te typowe asety O T, będziemy skanować sobie pasywnie, natomiast aktywnie będziemy odpytywać tylko te urządzenia z mm, takie typowo urządzenia I T znajdujące się w sieci O T, które sobie wcześniej zdefiniujemy. To już jest troszeczkę bardziej złożone i wymaga dość dobrego przygotowania sieci pod ten proces. Jest to bardziej, bardziej złożona usługa. No i proces najdokładniejszy, kiedy to mamy aktywne skanowanie, czyli po prostu musimy poczekać na maintenance window, na okno serwisowe, w którym to oknie jesteśmy w stanie przeprowadzić bardzo dokładne odpytywanie naszych urządzeń i po prostu zebrać wszelkie niezbędne informacje. Mając te trzy rzeczy, tak, czyli wiedząc, jakich danych potrzebujemy, jak często musimy je aktualizować, w jaki sposób i jak zrobić to najefektywniej, idziemy poziom, poziom wyżej. Czyli do sytuacji, w której pracujemy na przykład w dużej korporacji, która ma blisko dwadzieścia czy trzydzieści albo pięćdziesiąt fabryk na całym świecie i mamy po prostu do czynienia z jednym wielkim bałaganem. Dlatego że zupełnie inne podejście będziemy mieli w Japonii, zupełnie inne podejście będziemy mieli we Francji, a zupełnie inne podejście będziemy mieli w Stanach Zjednoczonych, nawet jeżeli jest to sama firma. Nawet jeżeli mamy wdrożoną tę samą politykę i ona jest, powinna być spójna pomiędzy poszczególnymi lokalizacjami. Nasza praktyka w pracy z kli-, bardzo wieloma klientami z całego świata pokazuje, że są bardzo duże różnice kulturowe, organizacyjne, jeżeli chodzi o kwestię dojrzałości poszczególnych fabryk, co wynika po prostu z faktu na przykład tego, że w danej lokalizacji zakład produkcyjny, który istnieje obecnie, był zakupiony od jakiejś trzeciej firmy, tak, i, i zostaje dopiero stopniowo dostosowywany do standardów nowego właściciela. I teraz jak sobie z tym wszystkim poradzić? Bo bardzo często wygląda to po prostu tak, to znaczy mamy do czynienia z przeróżnymi mm, arkuszami Excel, których jest często więcej niż jeden na dany site, na daną lokalizację, które są w bardzo różnych formatach i jest to po prostu bardzo trudne do zarządzania. Pierwsza kwestia jest taka, że musimy ustalić wspólny standard. To znaczy wspólnie na globalnym poziomie musimy po prostu wypracować metodologię tego, jakie dane powinny być zbierane. Tak? Co dokładnie chcemy uzyskać. To jest, to jest pierwsza kwestia. W drugiej, w drugim kroku oczywiście musimy dostosować, wysłać to i jakby skutecznie wdrożyć w poszczególnych lokalizacjach po to, żeby przejść do rzeczy najważniejszej, czyli czegoś, co bardzo ładnie rozwiązuje wiele z tych problemów, jeżeli chodzi o centralne zarządzanie tymi urządzeniami. Mam tutaj na myśli C M D B, czyli takie rozwiązanie, w którym właśnie mm, pobieramy z bardzo różnych źródeł dane, z-, czy to z różnego rodzaju arkuszy typu Excel, czy to bierzemy te dane z pasywnego skanowania, aktywnego, czy też jeszcze jakichś innych źródeł. Oczywiście porównujemy to z wymaganiami biznesowymi i budujemy centralne, y, rozwiązanie, centralny software, w którym możemy sobie po prostu podejrzeć, z jakiego rodzaju urządzeniami mamy do czynienia. Tutaj przykładem jest chociażby ServiceNow, czy wiele innych rozwiązań, gdzie możemy w bardzo fajny sposób zbudować sobie takie centralne, na bieżąco aktualizowane asset inventory. I teraz Mając właśnie te wszystkie kroki, czyli mm, po pierwsze to wiedząc, jakie ich danych musimy zbierać, żeby, y, żeby zbudować dobre asset inventory, wiedząc, po co to robimy, że to ma też służyć temu, żeby wdrożyć w przyszłości w sposób skuteczny narzędzia cybersecurity, wiedząc, jak często to aktualizować, że należy to robić na przykład y, przy każdej zmianie, którą wdrażamy w naszym systemie, tak? Przy każdej, no, przy każdym nowym urządzeniu. Oraz mając tę wiedzę, że możemy robić to w sposób automatyczny i w sposób scentralizowany, wspólny dla wszystkich lokalizacji na całym świecie, dopiero z takiego podejścia najlepiej jest się za to brać. I bardzo gorąco serdecznie wszystkich Państwa zachęcam do tego, żeby myśleć o tym w ten sposób, to znaczy nie, że jest to czynność, którą musimy po prostu wykonać, bo ktoś nam kazał, tylko patrząc na to z podejścia, że dzięki dobrze zbudowanemu O T Asset Inventory zaoszczędzamy mnóstwo pracy i mnóstwo czasu w przyszłości i jesteśmy w stanie skutecznie zarządzać naszą organizacją. Bardzo dziękuję.